Moi drodzy, informacja dla tych, którzy obserwują prowadzony przeze mnie publicznie portfel aktywny. Dzisiaj sprzedałem połowę posiadanych przeze mnie akcji Duolingo. Zmniejszyłem pozycję o 50%, wykorzystując ostatnie wzrosty. Moje spojrzenie na spółkę pozostaje nadal optymistyczne i moja ocena jej jest bardzo dobra, dlatego zostawiam właśnie resztę akcji. Natomiast jak pamiętacie, ja zwiększałem pozycję, wykorzystując te głębokie spadki, które były niedawno. I teraz redukuję pozycję, głównie z tego powodu, że stanowiła ona przed redukcją największą pozycję w moim portfelu. A akcje Duolingo charakteryzują się ostatnimi czasy ogromną zmiennością i tak duża pozycja w tym portfelu za bardzo mi po prostu latała w tabelkach, więc zdecydowałem się ją obciąć, natomiast moje spojrzenie na spółkę jest dalej pozytywne, dlatego zostawiam resztę akcji, no i czekam, aż przyniosą jeszcze większe korzyści. Ci, którzy jeszcze nie oglądają mojego portfela, a chcieliby go zobaczyć i śledzić, link do niego znajdziecie w moim profilu lub po prostu wpiszcie adres aktywnyportfel.pl. Zapraszam, polecam, no i powodzenia na rynkach.